Znana gwiazda opublikowała w sieci zdjęcie z dzieciństwa. Fotka momentalnie obiegła wszystkie media, wywołując sporo emocji wśród internautów. Niewielu potrafi rozpoznać, kim jest bobas ze zdjęcia. Nie każda gwiazda chętnie dzieli się w sieci wspomnieniami z dzieciństwa, a tym bardziej ważnymi pamiątkami. Ku uciesze użytkowników, istnieje też szerokie grono znanych twarzy show-biznesu, które ochoczo opowiadają w mediach społecznościowych o swojej przeszłości, czy pokazują fotografie, na których mają zaledwie kilka lat. Nie da się ukryć, że tak osobiste publikacje cieszą się największym zainteresowaniem w oczach obserwatorów. Gdy znana wszystkim kobieta pokazała zdjęcie z dzieciństwa, internautom opadły szczęki. Mało kto potrafi ją rozpoznać. Znana i uwielbiana gwiazda pokazała zdjęcie z dzieciństwa. Przesłodka dziewczynka na rękach mamy, świętująca swoje pierwsze urodziny i zdmuchująca świeczki z tortu. Wtedy zapewne jeszcze nikt nie podejrzewał, że ta mała istotka zawojuje całym krajem. Widok takiej pamiątki robi ogromne wrażenie, ale nawet najwięksi fani nie dowierzają, że na zdjęciu jest ich ulubienica. Moje 1. URODZINY1. URODZINY Fundacji UNAWEZAU mamy na rękach najlepiej, wiadomo, czytamy w opisie, pisownia oryginalna. Tych kilka słów nie powinno zostawić wśród internautów już żadnych wątpliwości. Jasne stało się, że fotka przedstawia nikogo innego, jak Martynę Wojciechowską. Gospodyni programu Kobieta na krańcu świata, jak zdradziła, miała szczególny powód, by podzielić się z obserwatorami takim wspomnieniem. Ci nie zwlekali długo i momentalnie ruszyli do komentowania. Posypały się komplementy i życzenia.
2. 3. Wszystkiego najlepszego. Życzy jedna z obserwatorek. Wszystkiego najlepszego. Ale mistrzyni planu drugiego jest boska, zauważa kolejna, zwracając uwagę na kobietę w tle. Wszystkiego najlepszego, Martynko. Jesteś wspaniałym człowiekiem, super kobietka, dodaje kolejna. Źródło: Instagram.